Case Drop kropka E U. Najlepszy drop w sieci. Wygrywaj skiny w giveawayach. Mnóstwo skrzynek, super drop. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Najkorzystniejszy drop na rynku. Odbieraj daily bonus nawet sto złotych dziennie. Błyskawiczne wypłaty skinów do piętnastu sekund. Case Drop kropka E U. Otwieraj skrzynki za P S C, BLIK, S M S, PRZELEW. Link w opisie. Polecam.
Siema widzowie. Jesteście gotowi na kwadratowe przygody na serwerze arivi kropka p l? Bo ja się już nie mogę doczekać. Ale muszę was najpierw przywitać. Witajcie widzowie, kochaniutcy. Mam nadzieję, że wstaliście dzisiaj dobrze, że jesteście gotowi na mega rozpierduchę. Gramy sobie w Minecrafcika na początku. Została mi złożona taka propozycja. Pomyślałem sobie, widzowie chcieli Minecrafta, to się idealnie zgrywa. No i jesteśmy w tym miejscu. Dobra, to zaczynamy akcję z Minecrafcikiem. Powiem szczerze, nie mam kurwa pojęcia, co się robi w Minecrafcie. Ale będę se grał, będę się napierdalał, tak słyszałem. Może będziemy coś kopać, eksplorować, nie mam kurwa pojęcia. Mam nadzieję, że zaraz mi wszystko zostanie wytłumaczone. Będzie suchar, będzie Luki Stevie. Siema, już jestem.
Elo.
Możecie przywitać widzów.
Elo.
Hej widzowie.
Siema.
Siema widzowie.
Dobra, co się robi? Wchodzę na serwer, tak? Najpierw. Ej, co ja mam zrobić? A to nie przyjdziesz po mnie, kurwa?
Kurwa, dlaczego jak... Jak zaltabuję...
A gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
No nie wiem.
Dobra, ja jestem...
To... Bo... Ty wyłącz sobie czat może, wiesz?
O kurwa. Daj mi kordy.
Aha, przepraszam, bo tu są niemiłe rzeczy pisane.
Tak, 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 tak.
Przepraszam wszystkich.
<clears throat> Kop, kurwa, kamień. Mam level jeden, zapraszam mnie.
Kamień kopać, tak? Kamień.
Kurwa, już trzeci level, ale kopię, ja pierdolę.
To co ty kopiesz?
Kop, stona kurwa, no.
No to czemu ja nie dostaję levela za to?
No bo kobla kopiesz, kurwa, kamień kop, pod ziemią się zakop, co ty kurwa kopiesz?
No nie wiem, co mam robić, no.
No nie kop tego, kurwa, ziemię pod sobą rozpierdol i kamień kop.
Dobrze. Tak zrobię, Luki. Dziękuję za radę.
<laughs> No. No.
Robię takie schodki kozackie, jak pro playerzy.
Dobra, mam piąty level, zaproś mnie, suchar.
Dobra, kopiemy widzowie kamień. PogChamp. O, już dostaję level bez kitu. Drugi, trzeci.
Dobra.
Ja pierdolę, ale expo.
Pojebany. <laughs> Dawaj, do bedrocka się wypierdol.
<laughs> O kurwa, Monka S. Wracamy widzowie, już ciemno jest. Ktoś mnie zakopał, no kurwa. <laughs> To jest chamstwo.
Naciśnij F trzy.
<laughs> Ja? To poczekaj, bo muszę drugiej ręki do tego użyć, żeby odpalić funkcyjny klawisz.
<laughs>
Mam kordy. Nie wiem jakie.
O kurwa, ty jesteś...
User in your channel timed out.
Ty jesteś cztery tysiące kratek <laughs> ode mnie.
No to zbuduj se samolot.
Wiesz, wiesz, że teraz ludzi będziesz miał kurwa, bo
Jest jakiś koleś. Sweep. <laughs> Siema. Dobra, spierdalaj.
Masz ochronę tam na dole. Potem cię będzie można napierdalać.
O, jabłko. Mam jabłko. Ja pierdolę. To kumpel, kumpel widzowie.
Ja pierdolę. O! Pod... Zakopię się pod sandem i się kurwa zamuruję. To się...
E, a to moi są? Kto to jest?
Nie wiem, wypierdalam się.
Ochrona. Uważaj na siebie, dobiegła końca. Monka S.
User joined your channel.
Nie no kurwa. To niesprawiedliwe, nawet miecza mi nie dali. Co za kurwy.
Dobra, dobra, uwaga.
Kurwy syny. Ty no gdzie?
Przenoszę tu.
Suchar kurwa.
Moda? Ale jakiego moda? To niesprawiedliwa walka.
Tam piszą, żebyś tep, ten, żebyś ich tepował, suchar.
Tak, tepnąłem Destroya. Luki jesteś?
No.
Ty, dołącz do gildii, Luki. Zaprosiłem cię do gildii, dołącz.
Dobra.
<laughs> Ja pierdolę.
Ty, a Marcin jest na tym spiku?
Pierdalamy się. A noc się zaczyna, to się zrespawnią mopki. Monka S.
Nie, nie, nie ma, nie ma. Serwerek dobrze zorganizowany, to nie ma mobków.
Dobra, ja idę obronić naszą bazę z łuku.
Ta, wykurwisty serwerek, najlepszy na jaki grałem.
O!
No. Zrobił, kurwa, trik z wodą.
Zrobił to, co mówiłem?
Zrobił. Ja podłogę, nie ściankę.
O kurde, pokczam dla Marcinka, że ja, <laughs> że ja nie widziałem?
No. Dobra.
Dobra, już chuj.
Dobrze.
Ty, a czemu jest submode?
Rybson. Tu, o kurwa, nie! <laughs> Dobra.
No wiedziałem, że to nadejdzie.
<laughs> Przepraszam. Ale że taką szubienicę zrobili ładną?
<laughs> Taka ładniusia tam. Design, wiesz o co chodzi, nie?
O, kozacko.
O kurwa, kolejny mieczyk? Ja pierdolę.
A tu kto?
Daj mi buty, chudy.
A, <laughs> okej.
Mogę się zamienić, dam ci te, ale daj mi inne.
Nie trolujemy. Suchar już mówił, już dwie osoby poszły, naprawdę.
Dobra, to co, walka trzy na trzy?
Ty, co ja mam jakąś kurewkę w gildii?
Ty, bo mamy sojuszników tu z gi- gildii innej.
<laughs>
<laughs>
Nie no. Rozjebany ten Minecraft.
<laughs> Ja pierdolę.
No, to jest.
Tutaj na dole, nice.
Nie mogę, no chłop mnie dotknął.
Dobra, ale ja lecę na tamtego skurwysyna.
Okej, S N.
Ty, ale zasadzkę zajebałem.
Nie no, ale żeby tu na dole.
Ale będzie backdoor. No kurwa! Spierdalaj, no nie mogę, widzowie. Ale że takie tabliczki w losowym miejscu, gdzie sperłowałem, przepraszam.
<laughs>
Dobra, dobra, wyjdziecie kurwa, bo się sam napierdalam tutaj za bazą.
No ja w fosie się biję.
Jak kurwa w fosie?
<laughs> No na dole bijemy chłopka.
Dobra, gdzie ty jest?
Dobra, retreat kurwa.
Gdzie ty jesteś, Fat Pieczarson, kurwa?
No napierdalam się z kurwami, no jakiś bagieta mnie, no jak mnie wrzucisz do fosy kurwa, to przysięgam, że więcej na tym serwerze nie pograsz, skurwysynu.
<laughs> Bagieta.
<laughs>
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 No nie mogę kurwa z tą fosą. A czemu znowu jestem... No nie mogę kurwa.
Dobrze, zabiłem. sto pięćdziesiąt ranku. O kurde, tam siedmiu.
Marcin, chodź na G-dom.
Idę już. A co na dół?
No.
No na dół schodami.
A
Ja
Ale ja się typuję dopiero
teleportnąłeś się?
pierdolę, no.
chyba.
A ty się teleportnąłeś?
Gdzie dom? Teleportacja przerwana. Przerwana. Czemu kurwa przerwana trzeci raz z rzędu? Przerwana, no. Gdzie dom? Dobra, dziesięć sekund.
Pierdolę. Wycisz se grę, kurwa, wycisz se
No, nie ruszaj się, no.
No, nie ruszam się.
grę. No wycisz grę, kurwa, już, wycisz tę grę, jebaną.
Ale jak to?
No uszy ci wykurwi.
Ej, można na dół spaść?
Ale że z headu tak napierdala.
Ej, Barta.
No słucham cię.
Można spaść na dół, czy nie?
E, wejdź może lepiej schodami.
No. Spychajcie go kurwa do lochów. Dobra, nara.
No, ła.
Spadł tam czy nie? No, pa jaka sztuczka kurwa.
Uciekł chyba perłą.
Hmm.
Zepchali mnie, kurwa.
To nie, nie działa jednak.
<laughs> Nie no, ale że ja itemki straciłem?
Ale sztuczka, pokrzem.
No kurwa, ale myślałem, że jak użyję perły, jak będę spadał, to mnie wiesz, na, te, na tym samym poziomie, co rzuciłem ją. A, daj spokój.
No mam, ale no co.
Co robimy, co robimy, co robimy?
No wypierdalamy z gildii, atakujemy inne
Chodź tu, Pieczarson.
Dobra, jest most, jest most, to przez most trzeba.
kurwy.
Bo my mostu zrobiliśmy, żeby można było wychodzić.
No kurwa!
<laughs> No Marcin to wyszedł na dwie sekundy.
<laughs>
No co?
Nie mogę, kurwa, kto zrobił tę fosę jebaną? Ma, dobra, to go.
Dobra, to trzy, cztery.
Dobra.
Ja co, na touchpadzie gra, kurwa? <laughs> Ja pierdolę, dobra, dojazd ciatki. <laughs>
<laughs> Na te szpadzie napierdala.
Ej, kurwa, ale jakieś fast ataka odpalił, nagle pół H P nie mam.
No touchpad.
Touchpad odpalony.
Ale się jebie.
Nie no, co jest?
Ale cię wali.
Ale bo on dzidę wyjął, dzidę wyjął. Dobra, S.
O! Głowa admina, weź mi rzuć ty, no w sumie daj mi to.
Głowa admina.
<laughs>
Chcecie główkę adminka?
Oj tak.
Tu damy.
<laughs>
Ale jaki naćpany był. A i tak przegrał, jak Adbuster.
<laughs> To dlatego tak się wolno ruszał.
Śpiesz.
Kto? Kto wygrał?
Nie, no świeczka jest O P.
Ja pierdolę, ale że świeczka wygrał. Dobra, daj mi jeszcze jedno, jeden na jedno z tą świeczką, kurwa, bo...
Dobra, dajesz to
No to
Wypierdalać mi stąd wszyscy, ja go
sukarnie.
jeden na jeden świeczką.
rozpierdalam.
<laughs> Świeczka to jest pokczamp.
Dawaj mi tego kurwa świeczkę.
<laughs> Świeczka pokczamp.
<clears throat> Dobra. Co już? Kurwa, uspokój się.
<laughs> Spokojnie.
<laughs>
No dobra, bijemy się.
Ale konwersacja.
Ja, nie no, ale obrzydliwe.
<laughs>
Oskarżenia. <laughs> Weź to, weź to. <laughs> Dobra.
No to co?
Daj mi kurwa tego świeczkę.
Gotowy? Chyba macha ci. Machaj mu.
Jestem gotowy.
Zaczęliście już, gong był.
Już?
No spokojnie, Marcinek.
Pewnie, pewnie.
<laughs> Ta świeczka to Parkinsona, kurwa, jakby miał.
<laughs> Bez kitu. Kilaura, że on tak bije naokoło.
Zaczęło się, kurwa.
Pamiętaj o skakaniu, Marcin. Kryty dajesz.
No to nie zawsze jest dobre. Bo właśnie świeczka go tak robi na, wtedy, na to.
No skacz, kurwie, no krytujesz
Dobrze.
O!
Hitek do...
wtedy.
O nie!
Ojć. A był hitek do przodu.
No kurwa, ty świeczka, skurwysynu, ty.
<laughs>
Ile ma życia na oko?
Tak z pięć serc.
To z trzy serduszka, cztery.
<laughs> Dobra.
Dobrze! <laughs> Pięknie, pieczarso. No to chodzi. <laughs> Dobra, S. <laughs>
Ale macie tu, możecie pokopać sobie w nogę.
Dobra, S. <laughs> O. <laughs> Nie mogę.
No co?
Dobra. Tak, trzeba wyrzucić dowód. <laughs>
<laughs> Ale o czym ty mówisz?
Nie pokazuj.
<laughs> Ktoś coś widział?
Nic nie ma.
Dobra.
Ja idę grać w lolka chyba. Dziękujemy za grę. Proszę się ukłonić. Ukłon walę. Także widzimy się, jak wstanę od razu. Myślę, że jeszcze dzisiaj. A może troszkę po północy, zobaczymy. Dziękuję, że byliście na tym krótkim streamku. Póki co. Dziękuję za tutaj subskrypcje, donacje, donajciki, obecność na czacie, obecność na streamie. Ja idę się zdrzemnąć i widzimy się, jak wstanę. Także no, musicie poczekać póki co. Kocham was i...
Dobra, to idź spać, tylko nas nie wystaw do wiatru, my ciebie też kochamy, Marcin.
Nie, ja chcę streamować, ja chcę grać w ligę przede wszystkim. Mam ochotę ponapierdalać w ligę, wiecie? Ale tak, no boli mnie główka. <clears throat> Więc ten.
Mówisz, że cię lep na kurwia ze szlugiem w lapie.
No ale to nie od szlugów boli głowa, nie od szlugów.
Ciśnienie chujowe.
Mhm. Śnieje pogoda, tak, tak. Dobra. To idę się przespać, jak wstanę, to się widzimy. Dzięki, trzymajcie się, do następnego razu, czyli czołem. Po!
Dobra, to dobranoc, Marcin.
Dobranoc.
To pisz na Facebooku.
Pewnie.